Symptomem to chociażby w jego parafii kilkanaście rodzin w ostatnim okresie wróciło do Aleppo i w ostatnich dniach, jak mówił, jedna z rodzin wróciła z Włoch, która tym korytarzem humanitarnym tam dotarła, a druga rodzina dotarła, wróciła z Francji. Także tak, i to jak pan pytał o Liban, Liban jest o tyle skomplikowany i my wszyscy bardzo drżymy o to, żeby tam coś się nie stało, bo Liban ma około cztery i pół miliona mieszkańców.
Czyli chcą wracać do domu, tak?
Na tę liczbę mamy, i oficjalne statystyki mówią, ponad milion uchodźców z Syrii, którzy czekają przy granicy, żeby się, jeśli się sytuacja uspokoi, żeby można było wrócić. Natomiast no, nieoficjalne statystyki mówią, że jest ponad dwa miliony, czyli widzimy, że jak gdyby połowa ludności przybyła. No, są napięcia, bo ci Syryjczycy, nie mając pieniędzy, bo się pokończyły oszczędności, jest duża inflacja, podejmują się każdej pracy i to za każdą cenę, więc to troszkę niszczy rynek pracy Libańczykom, więc czasami są napięcia. Ale Kościół bardzo ładnie tam działa, my wspieramy. W samym Libanie nie znajdziemy tak za bardzo obozów dla uchodźców, natomiast bardziej znajdziemy miejsca, gdzie oni się gromadzą, wynajmują mieszkania. Stąd Kościół bardzo mocno tutaj przy granicy działa, żeby na przykład finansujemy kuchnię dla, dla nich, żeby każdego dnia przynajmniej jeden posiłek